Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Stalker Czyste Niebo. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku od ostatniego nic się nie zmieniło, tak więc to sobie powiedzmy, ja miałem egzaminy, prawo jazdy, które udało mi się zdać wreszcie za pierwszym razem. W ogóle o prawo jazdach sobie pogadam, bo Stalker to jest gierka klimatyczna, to jest prawda, w którą naprawdę trzeba się wczuć, żeby to poczuć i nie trzeba udawać tutaj debila, tu trzeba być osobą poważną, nagrywając ją, czy też oglądając ją również. E, tak więc dzisiaj sobie też pogadamy, ale na sam początek gramy w Stalkera Czyste Niebo. Moi drodzy widzowie, od ostatniego odcinka, tak jak mówiłem, nic się nie zmieniło, miałem prawo jazdy, trzeba było kuć teorię i, i tyle. No ale no, nic się nie zmieniło, nie grałem w Stalkera, więc zostańmy na tym. Dowiedziałem się, że to jest cerkiew, bo w ogóle z głowy mi wypadło to słówko. Zawsze tak, każdy człowiek w życiu tak kiedyś miał, że sobie coś mówił, mówił i nagle takie najbardziej oczywiste słowo na świecie mu wypadło. Po prostu takie najbardziej oczywiste słowo na świecie, które słyszał pewnie z milion razy.
Śpisz czy co? Czekamy na ciebie.
Wow, wow, wow. Śpisz czy... Ja, ja, ja też tu jestem, o co wam chodzi? Tam jest jakiś ten... Yy, schowek.
Ognia!
Ognia! Pierw mnie wołają, teraz shit, mam schizę. Myślę również, że zainstalujemy sobie moda graficzne poprawiającego grafikę, czyli Stalkera prawdopodobnie complete, no ale to jeszcze z czasem. Czemu ja strzelam przez liście? Nie mam wallhacka przecież. Ile on ma życia? Broń się zacięła, musisz przeładować. No, kocham Stalkera, co nie? Jedyna gra, w której żeby zabić typa, musisz trafić w niego tysiąc razy. I broń się oczywiście musi za... Ej, to jest, to jest jakiś błąd, patrzcie, to jest, to jest ściana. Ja tu nie mogę przejść. Nie kumam tego. Dobra, niestety muszę zawrócić. E, tak więc dzisiaj zagram sobie tradycyjnie w klimatycznego Stalkera, którego ja wiem, że wy uwielbiacie, co idealnie pokazujecie swoimi łapkami w górę.
Bagna są teraz pod naszą kontrolą. Dobra robota, chłopaki. Udało nam się.
Za co wam bardzo, bardzo dziękuję. Dobra.
Dzięki, najemniku, pomogłeś nam wygrać.
Proszę bardzo.
Nagroda będzie czekała na ciebie w bazie.
Nagroda w bazie? Super. No to widać, że warto pomagać tym Stalkerom. To był jakiś jeden gnida. Wiecie, że jestem chomikiem, Stilgarem i... O Jezu, sicko, już mam sto dwanaście kilo. Ile ja mam tych rzeczy? Dowiedziałem się dzięki wam, gdzie mogę sprzedawać te rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest super i dziękuję bardzo. E, Okej, czy ja, ja może wrócę do tej bazy?
Czego chcesz?
E, do waszej bazy. Okej, zasłonaj oczy i nie puszczaj mojej ręki. No wszystko takie tajemnicze normalnie, no. Ja to nagrywam przecież te przejścia, nagrywam to, no. Dobra.
Nie ma to jak w domu. Zdejmij opaskę z oczu. Znajdziesz mnie tu, gdy będziesz gotów wracać do bagna.
Okej. Okay. Tak więc y, powiedzieliście mi, że rzeczy można sprzedawać właśnie gdzieś tutaj w bazie. Mam nadzieję, że to jest prawda, y, więc sobie pochodzimy i może jakoś to znajdziemy. Jak rozumiem. Więc trochę mały tutaj jest. Czemu ja nie mogę przeskoczyć przez taki mur? Co to jest za stalker? Nawet ja wyżej skaczę w prawdziwym życiu. No dobra. E, dobra, ale będzie jakaś nutka? Grałem coś?
To właśnie odróżnia Stalkera od innych gier. Czy w jakiejkolwiek innej grze zatrzymalibyście się przy całkowicie bezużytecznych ludziach, którzy grają sobie na gitarce, żeby ich posłuchać? Nie. Szliście by, szli, szliście, szliście by po prostu na maksa do przodu, żeby jak najszybciej tą grę skończyć, jak najszybciej skończyć questa, żeby się pochwalić, żeby zdobyć nowego, jakiegoś nowy, nowy itemek. A tutaj co? Usiądziesz sobie, wypijesz piwko, znaczy wódkę, tu nie ma piwka, ale to samo wychodzi i tak z flaszki i z gwinta wszyscy piją. I sobie posiedzisz przy takich typkach, grajkach. To, to jest piękne, moi drodzy, to jest właśnie klimat tej gry, który już rozrasta się na wszystko, od cosplayów, przez minisiny, przez A S G nawet, nawet w paintballu już widziałem Stalkera. Dosłownie wszędzie. Dobra, cześć typie. Ja nie chcę ulepszyć, nie. Ja chcę handlarza jakiegoś może. Dobra, no ale zanim znajdziemy handlarza, bo ja tu będę go szukał, biegając od punktu do punktu tego niebieskiego głupiego. E, historia z dzisiejszego zdawania. Dzisiaj jest poniedziałek, odcinek będzie w czwartek. Dzisiaj wtorek, sorry, jezu, już mi się myli. E, zdania prawka jazdy. No więc na sam początek trafiłem na panią egzaminatorkę, jedyną. Ładnie wyglądała, nie powiem. Ale ogólnie sprawa była taka, że na samym początku...
Dobrze cię widzieć, młodzieńcze.
Ach, spadaj!
Wygląd.
Gdzie ja mogę to gadać?
Jeśli to wszystko, wracam do pracy.
Gdzie ja to mogę sprzedać? Napiszcie mi w komentarzu, bo powiedzieliście, że gdzieś na bazie, ale... Ja nie chcę ich pytać, ja chcę, ja chcę sprzedać. Chyba że to jest tamten typ, po co mi zaznacza.
Gadaj koleś.
No. Czy co on, co on powiedział?
Gadaj koleś.
Gadaj koleś, ale ty jesteś, ty jesteś niegrzeczny normalnie. Brak kultury, gdzie ty się wychowałeś? W Czarnobylu? <laughs> Ja to była właśnie taka historia, że pamiętajcie, każdy mówi wam, że egzaminy, egzaminy straszne, jeny, nie zdasz, za pierwszym daje dziesięć procent, trzydzieści procent, jesteś do dupy, nie zdasz. Po pierwsze egzamin prawo jazdy, idziecie na, do tego na maksa na luzie, co nie? Na maksa na luzie. Jak nie umiecie, no to sorry, to nie dacie. Znaczy, może dacie, ale będzie problem. Handel.
Interesuje cię handel?
Jest, no i jest i broń, no i... Jest trzydzieści jeden za takie coś, to po co ja to w ogóle nosiłem? Nie wiem. Zostawię sobie tylko jedną część, jedną tą broń, bo to, to jest bezużyteczne. A to w ogóle mogę sprzedać, nie lubię tej broni. E, ile on ma ruskich? Nieskończoność, fajnie. Ej, nie, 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 jedną piątkę mi oddaj. Tak, moi drodzy, właśnie najważniejsze jest podejście psychiczne, a nie fizyczne, czy też wyuczenie. Oczywiście teoria jest bardzo ważną rzeczą. U mnie w grupie tylko trzy osoby zdały na dziesięć teorię, więc weźcie to sobie naprawdę do serca. To są pytania takie z dupy i takie bezsensowne i głupie, że naprawdę głupszych nigdzie nie znajdziecie. Uwierzcie mi na słówko. W każdym razie naprawdę teorię trzeba wykuć i to jest prawda, tak więc okej, handel, mam hajsy, jestem bogaty, pięknie. Dziękuję wam bardzo, bardzo za podpowiedź, dziękuję. Tak więc właśnie musicie, musicie się tutaj tego wszystkiego nauczyć. Następna rzecz to jest to, że, że, że naprawdę to trzeba podejść na luzie, trzeba się tego wyuczyć, trzeba umieć jeździć. To jest chyba dosyć logiczne, mamy trzydzieści godzin jazd, trzydzieści godzin nauki jazd i, i no, czy dla, niek- dla niektórych to wystarczy, dla niektórych nie wystarczy, więc to też trzeba sobie coś wziąć.
Interesuje cię handel?
Masz coś dla mnie? Bardzo nam pomogłeś, otrzymany sześć tysięcy, leki, apteczka, pendrive, kamizelka. Wow. Masz coś jeszcze? Niestety nie mam. Ale mi typu, ale dobrze, ja tym ludziom będę pomagał teraz ciągle, jak mi kamizelki będą dawać za darmo. Spiat, spadaj. Wow, super, co nie?
Tak, moi drodzy widzowie, właśnie o to chodzi. Jednak taka fajna historia. Pamiętajcie, ja jestem osobą optymistą, jestem teraz naprawdę, ja nie umiem się stresować teraz, co nie? Ja sobie zmieniłem całe myślenie w mojej głowie i nie wiem, co to jest stres, nie wiem. Każdy mówi, że stres na, na prawku to jest największy na świecie, że oni mówili, że matura przy tym się kryje. Jak ja, jak ja się nie stresowałem przy naprawku, to co ja będę się stresował przy maturze? Nie, no raczej nie.
Zamieniam się w słuch.
Raczej, raczej. To jest bardzo ważne. Yy, plac maszynowy, osada rybacka, spalone gospodarstwo. Tak, chodźmy. Tak, moi drodzy widzowie, właśnie taki luz w dupie, można sobie przysłowiowy powiedzieć. Taka fajna była historia z egzaminatorką, sobie jadę, jadę i każe mi skręcić w lewo na, do ulicy takiej jednokierunkowej. Wąska taka, że moja Jariska to się ledwo co mieściła, a patrzę po lewej, co? Porsche. Porsche. Takie Carrera, tak dwa tysiące dziewięć obstawiałbym. Ja znam się na Porszakach, tak powiedzmy, że dwa tysiące dziewięć według mnie to było. Takie fajne, odpicowane, srebrne, kolor do dupy, nie wiem kto, kto go wybierał, ale fajne autko za, za duże pieniądze, powiedzmy sobie szczerze. No, no i pierwsza rzecz, no to kurde, mol się nie zmieszczę, przecież droga była taka wąska, że o ja pierniczę, a tu nagle jeszcze jakiś Porszak. Czemu ja tam mam iść? Spotkaj się z pożarnikiem i udaj się z nim do kordonu. Mam misję, żeby iść do kordonu. A nie mam jakichś innych tych? Bo ja chcę tym stalkerom pomóc. Ja chciałbym sobie tutaj jeszcze pójść na przykład do renegatów następnych. Pójść sobie jeszcze dalej, ale tutaj na razie nie mam żadnych misji, jak ja widzę. No dobra, w takim razie idziemy do kordonu. Nic nam nie zostaje. Muszę się udać tutaj na prawo przez bagna do kordonu. Dobra. No i tak patrzę, to Porsche, co nie? Kurde, mol, no jakiś bogacz, jak ja się tu zmieszczę, chyba mu lusterko zarysuję, co nie? Ja muszę wiedzieć, że wypłata rodziców to pewnie tylko na lusterko wystarczy, ale dobra, jadę, co nie? Jadę sobie jedynka spokojnie, jadę, o już taki happy, co nie? Wyjechałem, pięknie, wyjechałem, wiedziałem, że się zmieszczę. No to sobie jadę dalej, no tak się patrzę na to Porsche teraz z przodu, co nie? Ja się patrzę, taki, taki fajny wzrok, taki o, fajne auto, też chcę mieć takie. Nagle egzaminatorka do mnie, no i co, ładne auto, a ja do niej, no też sobie takie kupię. <laughs> I taki łach mieliśmy przez pół minuty obydwoje. W ogóle nikt nie, wie, nie wiedział, o co chodzi. No a potem już wszystko poszło tak na luzie, ona nic się nie sprzeczała, nic nie mówiła, mi się fajnie jeździło, miałem uśmiech na twarzy. Więc uwierzcie mi, to, to naprawdę chodzi o to, co mamy w głowie. I jeśli umiemy jeździć, to umiemy jeździć i po prostu to umiemy jeździć, więc musicie to zrozumieć, że to trzeba się nauczyć. No naprawdę, to, to co siedzi w głowie, to jest podstawa dosłownie wszystkiego. Ja jestem optymistą i zalecam. Jeśli ktoś chce być optymistą, to niech nim będzie zawsze i wszędzie. Oczywiście są rzeczy, gdzie no, na najzwyczajniej świecie nie możemy być optymistą. Chyba wiadomo jakie, nie muszę mówić, takie no, przykre dla nas, wiadomo jakie. No ale właśnie bycie optymistą jak dla mnie rzeczą bardzo, bardzo fajną i w tym przypadku bardzo mi pomogło i zero stresiku, wszystko pięknie, ładnie zdałem. Ogólnie było trzy na dziesięć osób zdało teorię i potem dwie na te trzy zdało jazdę, jeśli się nie mylę, bo jeden wrócił, bo tata tam, ze mną był tata akurat, bo mój fajny instruktor musiał być akurat na badaniach takich ważnych, więc go nie było ze mną. Więc patrzył, że jeden tam oblał dosyć szybko, coś tam mu się zdupiło i problem. A drugi wrócił również przede mną, jadąc jako kierowca, czyli właśnie jako zwycięzca. Prawda, z tarczą, tak jest, z tarczą. I to jest prawko, moi drodzy widzowie, to jest prawko. Jak ktoś wam mówi, że to jest O, O M G, O M G, O M G, idziesz do auta, się zestrasz w majtki, ja pierniczę, <laughs> weźcie na luzie, róbcie wszystko, na luzie wszystko. Od egzaminów przez wszystko. Ja jestem taki na luzie teraz, że...
Dobra. dziesięć minut gram Stalkera i gadam o prawku. Nie ma to nic związanego prawie z klimatem Stalkera, ale niech będzie. Ej, to jest jeszcze jakaś amunicja i apteczka i konserwa i granaty i wszystko, dawaj. Czemu ja nie, na, nagle siedemdziesiąt kilo ważę? Ile to coś waży? Wyrzuć. sześćdziesiąt dziewięć i dziewięć przypadek. Dobra, muszę się do kordonu udać, tak? Do kordonu. Jestem ci wdzięczny za wspomożenie naszych. Zapomniałem, że na bagna może być bezpiecznie na tyle. Wrócimy do rzeczy. Idziemy? Tak, idziemy. Nie musisz zasłaniać oczu, jak wejdziesz w lotne piaski, fajniej umiera się z otwartymi oczami. Żartuję. Dobra, lecimy do kordonu. Hmm, czy już jestem? Chyba nie. Dobra, wyłączyło się nagrywanie. Dobra, jesteśmy już.
Już dawno nie widziałem, żeby ktoś nadszedł z bagien. Wyszedłeś zaraz obok placówki armii. Z ich strony stalker może spodziewać się tylko jednego, kulki między oczy, więc uważaj na siebie.
O kurde. Ktoś mi mówi o kordonie i że mogę się spodziewać kulki między oczy. Ja nie chcę kulki między oczy. Czemu ja mam dwa ten... Czemu ja to dwa sobie? Ja pierniczę. Uwaga, pole minowe. Nie, no dupa pewnie jakaś durnowata. Ja pierniczę, po co ja tu... Pomóż Sidoro... Jezus Maria! Co to za zasięg? Co to ma być w ogóle? Ja stąd spadam. O, widzę, że tutaj już... Yy, yy, że ktoś tutaj umrzył. Cześć typie. Masz jakiegoś luta? No, ale chyba, chyba trochę padłeś. Dobra, yy, mapa może tak, bo ja w ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Pomów z Sidorowiczem. Tam jest baza, czyli ja muszę iść gdzieś tam. Dobra, idę gdzieś tam. Ja pierniczę, gdzie ja tu w ogóle jestem? Tam we mnie napindalają jakieś typy z karabinu maszynowego. A ja muszę iść w drugą stronę. Jezus, sicko, co ja w ogóle odpieprzam? Ja muszę iść tam. Czyli muszę pójść tam, a następnie w lewo. What? Nie bandaże, apteczka. Dobra, spadamy. Apteczka, apteczka, apteczka. Ja nie wiem, co ja mam tu w ogóle odpieprzyć. Aż, aż kamerkę wyłączyło. Dobra, kamerka wraca. Wiecie co, to jest chyba tylko i wyłącznie jeden, jedna szansa, żeby to wszystko zrobić. Nie, no nie mówcie, że ja tu nie przyjdę. Ja tu chcę... Cholera, jasna, myślałem, że przejdę przez ten głupi, durny konar. Nie lubię kulek między oczy. Aleluja. Wiecie, już mnie nie obchodzi nawet to promieniowanie. Niech mnie promieniowanie zabije. Niech... Tylko żeby od nich uciec, co nie? Jezus Maria, ile ich tu jest. Ja napieprzam jak szalony, już chyba pięć apteczek straciłem.
Urwałeś się armii? Szczęściarz.
No szczęściarz, no dziękuję bardzo, pięćdziesiąt apteczek mi oddajcie teraz.
Mam wrażenie, że nie jesteś tu bez powodu.
Jakim cudem ci moi, ci dobrzy są dziesięć metrów od armii i nic nie robią?
Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy.
Przepraszam bardzo.
To to nie jest stalker. Stalkerze to każdy musi walczyć. No. Dobra. Gdzie mam iść? Gdzieś tam do samego końca z, z Sidorowiczem. Jeśli macie jakieś podpowiedzi dla mnie, typu na przykład jakaś fajna zbroja czy coś, to ja z miłą chęcią skorzystam. Mówcie śmiało. Ja pamiętajcie, że integracja pomiędzy mną a widzami jest ogromna, ja komentarze czytam zawsze. To jest najważniejsza zresztą informacja tak naprawdę od, od widzów, czego oczekują, czy się podoba, czy nie. Zaraz za łapkami równo, na równi z łapkami. Wiadomo, nie każdy pisze komentarz, niektórym wystarczy dać łapkę, niektórym po prostu obejrzeć, więc to też jest fajne.
Hej, miło ci...
Podobno niedawno był tu stalker szukał rzadkich szczęści, pamiętasz go?
Witaj, najemniku. Co cię...
Hmm, to...
Tylu stalkerów się tu złazi, że nie da się wszystkich spamiętać.
Pozwólcie, że się napiję, gorąco jest strasznie. Taka głupia pogoda strasznie.
Masz coś na wspomożenie mojej pamięci? No, w porządku, to mi się podoba.
O cholercie, ile gadania, chłopie!
Słuchaj, jestem tu już jakiś czas. Mój biznes się rozkręcił. Dostaję różne zamówienia i ludzie mi ufają. Mam problem z ostatnim zamówieniem i kłopot w tym, że to bardzo ważny klient.
Bardzo ważny klient i muszę sobie ten, a wojskowi zapewnili mu bezpieczne przejście przez kordon. Co mam zrobić? Dać do stalkerów przy nasypie, założyli tam bazę i właśnie tam trzymają złapanego dowódcę wojskowych, Haleckiego.
Zajrzyj do stalkerów przy nasypie. Założyli tam bazę i właśnie tam trzymają złapanego dowódcę wojskowych Haleckiego.
Nie obchodzi mnie, co będzie robił w tej bazie. W porządku. A czekaj, ja chcę coś kupić, jeszcze sprzedać.
Niestety tak.
Czemu jest taki brzydki?
Hej, najemniku, wciąż...
Popatrzcie, jakie on ma oczy. Jak można mieć oczy tutaj? Tu, tutaj. Kupujesz coś? Kupujesz, to ja ci to sprzedam. Masz jakieś amunicję? Ile to jest amunicja? pięć, pięć, pięć czterdzieści pięć? pięć czterdzieści pięć, tak jest. Nie, to jest kropka czterdzieści pięć. Nie, to nie to.
No dalej, mów, co dla mnie masz.
Dawaj apteczkę. Apteczka za sześćset ruskich Ukraiń, ruskich pieniędzy. Chłopie, ty mnie zdzierasz. Ty zdzierasz pieniądze ze mnie. Nie chcę tej apteczki jak za... A nie, dobra, za sześćset to się opłaca.
Jest tam kto?
Dobra, nie no. To już chyba jest zepsute trochę. No, troszeczkę. Kamizelka kuloodporna lepiej chroni przed zadrapaniem niż przed kuloodpornością. Niech im będzie. A, jeny, jeny, dobra, wyjście. Masz tu coś ciekawego? E, nie ma nic, chamstwo. Dobra. E, w takim razie musimy się udać do jakiegoś nasypu. Jednak ja bym tutaj z miłą chęcią może przyszedł z jakimiś nopkami i gdzieś powalczył. Bo to zawsze jakieś pieniądze mogą lecieć. To jest bardzo fajna rzecz, że w ten sposób można pomagać właśnie innym.
Nie bądź fletem, schowaj broń.
Nie wiadomo, czy do końca dobrym. Czemu on jest na niebiesko?
Co cię tu sprowadza, najemniku? Chodź, pogadamy. Przestań tym machać, już zwróciłeś moją uwagę.
No chowa, chowam. To jest wioska nowicjuszy, a nie obóz najemników. Koleś, Sidorowicz dał mi robotę, muszę zajrzeć do bazy. To zaraz po drugiej stronie nasypu kolejowego. Stalkerzy mają tam istny raj. Dzięki. Handel? Nie ma nic. Masz dla mnie robotę?
Myślisz, że mógłbyś mi pomóc? Mm, zniszczenie jakichś psów? Nie tym razem. Pana, panie kochany. Ja tu mam misję że z jakimiś stalkerami, jakiś raj, coś. O, mordę! pięć czterdzieści pięć. Teraz to ja mogę z akacza nawalać, no i... Jakim cudem u ruskich nie ma amunicji do akacza? No przepraszam bardzo, no. No i jest amunicja, no i dobra, no i teraz to ja sobie mogę chodzić, gdzie mi się tylko podoba, no. Nawet i bazę tych głupich żołnierzy mogę niszczyć sam. No ile będę walił heady jak Izak, no ale powinno się... Co to? Nie, dobra. Ale powinno się udać. Dobra. Jest ciemno, przyznaję, a YouTube jest taki, że przyciemni wam jeszcze bardziej, no ale trudno, musicie to jakoś przetrwać. Muszę się udać tam. Tutaj mamy jednych renegatów, mutant. Obóz w pobliżu furgo. Co to są za jakieś mutanty? Aż to muszę zobaczyć, co nie? Ta mapka, ona nie jest z... Świniodupy, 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 shit! Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma. Nie wiem, dlaczego mi się ta mapa kojarzy z, z poprzednią częścią, którą grałem. Jezus Maria! Spadajcie! trzydzieści... O, kuźwa! Apteczka, apteczka, apteczka. Nie lubię anomalii. Idziesz sobie spokojnie, a tu anomalia na drodze.
Armia tłucze kolegów stalkerów.
No i co robisz? Pomóż chłopie, armia tucze kolegów stalkerów. O Jezus Maria, promieniowanie, promieniowanie.
Zabijają naszych. Gdzie jesteś?
Sorki za to, o Jezus Maria, ale mam dużo wódki, to mogę się leczyć. Zabijają naszych, gdzie jesteś? Idę, nie mam energii. Broń patrolu, dobra. Lecę, lecę, lecę. Zabijcie się nawzajem, będę miał amunicję.
Teraz na pewno im dokopiemy.
No i ja przyszedłem i od razu im dokopiemy. No i żyć nie umierać. Macie jakąś amunicję przydatną. No dobra, to... Uff, zapomniałem, że to jest stalker. Tutaj celujesz w tułów, żeby walnąć headshota, co nie? To, to jest tradycja, pamiętajcie. Broń patrolu, przystanek autobusowy. Jak coś się nie powiodło? No moja wina, że to są jakieś nuby i giną od razu. Teraz co, ja sobie mam sam radzić z tymi nubami? No bez jaj. Kto tą grę wymyślał? No ale dobra, amunicja chociaż dla mnie jakaś. Ja muszę pójść gdzieś tam dalej, co nie? O, wódeczka. Widzę, że tutaj ambitnie próbują mnie tutaj wyruchać od lewej, tak? Kurde mol! Kto takiego recoila dawał? Tym się nie da celować. Dobra, zginął. O Jezus Maria, jeszcze jeden. Bandaż? Bandaż, nie apteczka, sorry. Zły przycisk. Teraz jest nie fair, bo komputer ma wallhacka i widzi przez ściany.
Dobra, zginął. Aleluja. E, idziemy pozbierać amunicję. Do Akacza? O, proszę. O, A K S U mają, czyli tego małego. Tak zwaną ha hashtag suczkę. To się tak w, w slangu airsoftowym przyjęło. Moja suczka jest ładna. O co chodzi? O małego Akacza oczywiście. A K S U. Jest. A K dwa U. No to jest stalker, więc tutaj dokładnych nazw nie mamy, często odwzorowanych. Dlatego się trzeba przygotować. Zbieram akacze, bo można sprzedać. O, jeszcze apteczka. Pięknie. Dobra, gdzie ja miałem iść? Jeszcze bardziej do przodu, bo tutaj już są tylko i wyłącznie nasi. Ja pierniczę. Tak, to jest, moi drodzy, ja, ja... Powiedzcie mi, czy mapa z Czystego Nieba nie jest czasem z tej serii, którą ja nagrywałem poprzednio. Skąd ja to wiem? Chociażby stąd. Nie ma bata, żeby to, to nie było to samo, co w poprzedniej części, w której ja grałem. Teoretycznie Czyste Niebo jest prologiem do tamtych gierek, czyli to, co się działo wcześniej.
Handlarz się za tobą wstawił.
Tak więc mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, co nie? To, co się dzieje tutaj, to jest coś, co się dzieje kilka lat przed tym, jak w poprzednich częściach Stalkera. Poprzednich w cudzysłowie. Poprzednich częściowo. Trudno to wytłumaczyć, mam nadzieję, że wiecie. To jest po prostu prolog do Stalkerów. O, może tak, co nie? I dlatego ja tą mapę przecież znam. Ja pamiętam, jak tutaj nie można było wejść, bo tam byli wojskowi i trzeba było iść tędy, bo tu był otwór. A tam ci potem zaczęli do ciebie napieprzać. I ja pamiętam, że ich zabiłem, bo tutaj gdzieś się zaczynało w ogóle. Gdzieś tam. Wysypisko, no tak, wysypisko. To, to, to jest ta sama mapa przecież. Ja tą mapę kojarzę trochę, ona jest zmieniona oczywiście i to dosyć mocno, ale jako tako to, to kojarzę.
No mów.
Dobra, handlarz.
Stary, naczekaliśmy się tu na ciebie, leć do szefa biegiem. I co tam słychać?
Ale do szefa biegiem. No co oni mi wszyscy każą biegać?
Mów.
Co ja mam schudnąć? No dobra, może i mają rację. Eee, wejście jest tu po lewej. Okay. Zabarykadowane. Wiecie, czego mi brakuje? Kurde, żeby w A S G takie jakoś odwzorować kiedyś taką właśnie wioskę stalkerowską, takie do, do, do dupy zniszczone budynki. Fajnie by było. Takie zniszczone sztucznie, żeby nie było. Dobra, jak leci najemniku, rzadko się widujemy.
Jak leci najemniku?
Kto cię tu sprowadza?
Od Sidorowicza mówisz?
Sidorowicz mówisz.
To i o dowódcy też słyszałeś? Dobra, będę szczery.
Zaatakowaliście wojsko?
Współpracowaliśmy dawniej z armią. Oni przepuszczali nasze towary przez placówkę i dawali nam dobre informacje.
Tamten noob sprzedał niewolników na ich jako niewolników na wysypisko. Tego było za wiele.
Tak, trochę nas poniosło.
Zaatakowaliście wojsko? Tak, które nas poniosło. Wiem, że chcieliście, żebym zostawiał tekst, ale uwierzcie mi, to jest dużo.
Pojęcia nie mam, co teraz robić. Wzięliśmy dowódcę na zakładnika, żeby nam armia nie zrobiła z tyłków jesieni średniowiecza tymi ich śmigłowcami.
Zestopujcie sobie albo coś. Rozumiem. Muszę iść. Pomów z ale... O, o, o. Nie, no nie musi być też zamknięte. Kto to widział? Zamknięte skrzynie. Okej. Jeszcze z jednym typem muszę pogadać. On jest na zewnątrz. Gdzie on jest? Nie mówcie mi, że on jest w środku! A piernicze. Co ja w ogóle zrobiłem?
No mów.
Nie muszę nic mówić, kolego. Nie krzycz na mnie.
He, cześć, on ulepsza coś?
Czy mogę służyć?
Ulepsz.
Jeśli znajdziesz jakieś części do ulepszeń, przynieś je, to zobaczę, co da się zrobić.
Kurde, ale drogie strasznie. Jednak chyba wrócę pomagać nam tym stalkerom.
Na co się gapisz, to nie zo.
Dupku, no i od razu już. No. Zabawnie zobaczyć dowódcę wojskowego za kratkami. Śmiej się na zdrowie.
Śmiej się na zdrowie.
No, walizkę z łupem.
Jeśli chcesz się dowiedzieć, gdzie ukryłem walizkę z łupem, rozczarujesz się.
<laughs>
Wracaj do swojej ukochanej z... Doprawdy? Ile bierzesz za swoje usługi? A gdybym tak poprosił cię o załatwienie snajperów na nas...
Na mnie nie stać.
Zjeżdżaj i nie wracaj, najemniku.
Dobra, dobra, nie krzycz, no. Moi drodzy widzowie, myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ponad dwadzieścia minut, tradycyjnie. Handlarz, handlarz, chodź tu. Kupujesz bronię?
Idę, idę.
Kupujesz, ale tak ma trochę dużo. Yy... Strasznie mało biorą. E, nie, to jest nawet drogie. Nie narzekam. Amunicja, apteczka, trzysta pięćdziesiąt, dziewięćset, no apteczka jest ważniejsza. Mogę zapłacić, dobra. I wódeczka jeszcze. Pięknie. No cóż, moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej wam się podobał. Tak więc ja wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym, miejmy nadzieję, równie fajnym i klimatycznym odcinku. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się jeszcze raz. Cześć!